Pismo Święte w liście do Filipian, rozdział 2, werset 5, nawołuje nas, abyśmy przyjęli taki sam sposób myślenia, jaki wykazał Chrystus Jezus. Co to naprawdę oznacza? Oznacza to, że musimy odzwierciedlać postawę i myśli, jakie miał nasz Zbawiciel. Przyjrzyjmy się więc przykładowi, jaki pozostawił nam Jezus. Marka godzina 1:35 podaje, że Jezus bardzo wcześnie, jeszcze w ciemności poranka, wstał, wyszedł i udał się na miejsce odosobnione, aby się modlić. Ale dlaczego Pismo Święte tak szczegółowo opisuje jego działania i moment, w którym miały miejsce? Wierzę, że modlitwa o świcie jest sposobem na ustalenie naszych codziennych priorytetów i skupienie się na Bogu od początku każdego dnia. To przygotowuje nas do utrzymywania ciągłości tej komunii z Bogiem lub utrzymywania tego samego ducha modlitwy przez cały dzień. Możesz czuć się wyczerpany i wyczerpany bitwami, które stoczyłeś, być może martwisz się, że te konflikty będą się utrzymywać aż do następnego dnia. Pozwól jednak, że cię zachęcę. Kiedy poczujesz się przytłoczony, jak gdyby armia zbliżała się przeciwko tobie, wołaj w modlitwie i uwielbieniu. Jest tylko jeden Bóg, który może zapewnić ci odpoczynek. Tylko Jezus może cię zaprowadzić do spokojnych wód. Tylko Jezus Chrystus może o twoje siły. Dlatego nie zniechęcajcie się obecnymi wyzwaniami i nie zamartwiajcie się nadmiernie tym, co przyniesie przyszłość. Zamiast tego już teraz wołaj do Jezusa Chrystusa. Zachęcam cię, żebyś szukał Pana przede wszystkim. Wzywajcie imienia, które jest ponad wszelkie imię, imienia Jezusa Chrystusa. Wzywajcie Lwa Judy, Księcia Pokoju, Wieczną Skałę, Kamień Węgielny, Najwyższego Kapłana, Świętego, Ojca Przedwiecznego. Wzywajcie Boga Wszechmogącego, tego, który jest, który był i który ma przyjść. Wołajcie do tego, który rozkazuje legionom aniołów, do tego, którego słowo stwarza, do tego, który dzierży klucze życia i śmierci. Niezależnie od wyzwania lub okoliczności, przed którą stajesz dzisiaj, Bóg chce, abyś Go ścigał. Musimy zawsze patrzeć na Jezusa Chrystusa. Tylko On jest godny naszego oddania, uwielbienia i uwielbienia. Musi zajmować centrum, szczyt naszych priorytetów. Jeremiasz 33:3 mówi nam: wołajcie do mnie, a odpowiem i powiem wam rzeczy wielkie i ukryte, o których nie wiecie.
W Psalmie 50:15 czytamy: Wołajcie do mnie w dzień utrapienia, wybawię was, a wy czcicie mnie. Kiedy więc zwrócisz się ku Bożym obietnicom, pamiętaj, aby zaufać Mu w trudnych chwilach, a On cię uratuje. Mówi: trwajcie we mnie, a ja was odnowię. Zaprasza: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Dlatego pokładajcie nadzieję w Bogu, zawsze ma idealne rozwiązanie. Wołaj do Niego dniem i nocą. Z tym zrozumieniem módlmy się. Ojcze Niebieski, Panie i Zbawicielu, Jezu Chryste, mój Odkupicielu i dobrym pasterzu, przychodzę dziś do Ciebie z pokornym sercem i wysoką wiarą. Jego imię jest wywyższone ponad wszelkie imiona. Dziękuję za Twoją niesamowitą i nieskończoną miłość. Wołając Jego imię, utwierdzam się w pewności, że Jego obecność jest stała w moim życiu. Wiem, że w chwilach niepewności i ucisku mogę znaleźć schronienie i siłę w Tobie, o Boże. Nie ma nikogo, kto mógłby zaoferować komfort i pokój, jakie znajduję w Jego towarzystwie. Kiedy burze życia próbują mną wstrząsnąć, Twoje słowo jest kotwicą, która chroni moją duszę. W Jego obecności wszelki strach zostaje złagodzony, a wszelkie wątpliwości rozwiane. Dlatego potwierdzam, Panie, moje całkowite poleganie na Tobie, wiedząc, że na każdym kroku, który stawiam, Twoja ręka prowadzi moją drogę. Zapraszam wszystkich, którzy słuchają lub oglądają tę chwilę modlitwy, aby przyłączyli się do mnie w poszukiwaniu głębszego połączenia z naszym Stwórcą. Odłóż na bok codzienne troski i daj się ogarnąć Bożej łasce. Niech ten czas komunii z Bogiem będzie punktem odnowy, w którym zmęczone serca nabiorą nowej energii, a zmartwione umysły odnajdą spokój. I niech w miarę postępów każdy z nas będzie świadkiem przemieniającej mocy Bożej miłości w naszym życiu. Niech nasze podróże będą naznaczone chwilami wielkiej zażyłości z Panem, podczas których On przemawia do naszych serc i objawia więcej swojego charakteru i woli wobec naszego życia. Dlatego nie wahajmy się uczynić Jezusa Chrystusa naszą pierwszą pomocą w każdej sytuacji. Nie tylko w chwilach kryzysu, ale w każdej sytuacji, czy to radości, czy wyzwania, ponieważ poznanie Boga i chodzenie z Nim to nie tylko nasze największe bezpieczeństwo, ale także największa radość. Wołajmy nadal do Boga, szukajmy Jego oblicza, słuchajmy Jego głosu.
Uczyńmy modlitwę nie tylko schronieniem w trudnych chwilach, ale fundamentem, na którym budujemy każdy dzień naszego życia. Gdy bowiem wzywamy imienia Pana, zostajemy odnowieni, odnowieni i wzmocnieni. Z sercami pełnymi nadziei i ustami gotowymi do uwielbienia, idźmy dalej, wiedząc, że miłość Boga nigdy nas nie zawodzi, a Jego wierność jest wieczna. Obyśmy zawsze pamiętali i głosili moc Jego imienia, które jest ponad wszelkie imię, i abyśmy przez naszą wiarę i świadectwo inni mogli poznać głębię i bogactwo miłości Chrystusa. Dlatego pozostajemy niezmienni, ufni i pełni wdzięczności, głosząc zawsze dobrą nowinę o zbawieniu dostępnym dla wszystkich przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów, gdy każdego dnia żyjemy pod Twoją błogosławioną łaską. Amen. Panie, wywyższam dzisiaj Twoje najświętsze imię i uznaję, że tylko Ty jesteś Bogiem, do którego należy wszelka siła, chwała i cześć. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją wierność, która zapewnia mi wszystko, czego potrzebuję, aby żyć z odwagą i autorytetem na tym świecie. Twoja mądrość jest niezrównana i Twoja moc jest niezrównana. Jesteś Bogiem, który hojnie zapewnia nam to, czego potrzebujemy, a nawet więcej, czy to uzdrowienie, odnowienie, ochronę, czy pokój. Zwracamy się tylko do Ciebie, Panie Jezu. Modlę się za każdą osobę, która dzisiaj usłyszy mój głos. Dla tych, którzy szukają uzdrowienia, niech znajdą odnowienie w Twoich ramionach. Niech ci, którzy czują pustkę, odnajdą satysfakcję w Twojej obecności. Niech ci, którzy się zgubili, Ojcze, odnajdą światło na swoich ścieżkach w Twoim słowie. Modlę się za tych, którzy stoją w obliczu smutku lub straty, aby zostali napełnieni Twoją miłością i współczuciem oraz aby ta miłość ich objęła i dotarła. Panie, bądź wywyższony, Królu Jezu. Wzywamy Ducha Świętego, zapraszając Go, aby wszedł do naszego życia, naszych serc i domów, aby dał nam siłę, której potrzebujemy każdego dnia. Duchu Święty, prowadź nas do przyszłości zakotwiczonej w Chrystusie, przyszłości bezpiecznej w Twoich ramionach.
Pomóż nam, Duchu Święty, pozostawić za sobą przeszłość grzechu i bólu i prowadź nas, abyśmy skupili wzrok na ofierze, którą Chrystus złożył na krzyżu Kalwarii. Zwracamy nasze serca, aby pragnęły rzeczy Bożych i modlę się, abyś odnowił, odnowił i odświeżył nasze serca, umysły i dusze. Daj nam pokój tam, gdzie panuje zamieszanie, zamknięcie tam, gdzie jest to potrzebne i siłę tam, gdzie jesteśmy słabi. Wypełnij pustkę, która dręczy nasze serca, usuń wszystkie blizny po bolesnych sytuacjach, których doświadczyliśmy, i pozwól nam wyciągnąć lekcje, których Ty chcesz, abyśmy się nauczyli, abyśmy mogli iść do przodu i lepiej wierzyć w Twoje Królestwo. Nawet modląc się teraz, Panie, głoszę Twoje słowo, że większy jest we mnie niż ten, który jest na świecie. Oznacza to, że Ty, Królu Jezu, umieściłeś we mnie siłę do pokonywania przeciwności losu, siłę do pokonywania zła. Dlatego cieszę się i dziękuję Ci za moc chodzenia w zwycięstwie, moc przezwyciężania grzechu, wszystko od Ciebie. Dziś kłaniam się, uniżam i oddaję Tobie wszystko, czym jestem, ufając i wierząc, że Ty mnie wybawisz, odkup mnie i uczyń mnie znowu całością. Dziękuję Ci za ogromną miłość i miłosierdzie, które zawsze mnie podtrzymuje. Z każdym upadkiem Twoja łaska mnie podnosi i nawet znając wszystkie moje ograniczenia i słabości, nadal mnie wzmacniasz. Modlę się, abyś przez moc Ducha Świętego udzielił mi niezbędnej siły i łaski do wypełnienia Twojej woli w moim życiu i wszystkiego, czego ode mnie oczekujesz. Oświadczam, że z moją duszą wszystko w porządku, że wszystko jest dobrze we mnie i wyznaję, że wszystko jest dobrze w moim życiu i w moim domu. Niech Duch Święty obdarzy mnie śmiałością i odwagą, niech pomoże mi być mocnym i mocnym w wierze. Modlę się, abym nie czuł strachu w żadnej dziedzinie mojego życia. Modlę się, abym nie był osobą wierzącą przytłoczoną zmartwieniami, niepokojem i stresem. W imieniu Jezusa jestem wdzięczny, że jesteś kochającym Bogiem, Bogiem o nieskończonej mądrości i mocy. Jestem wdzięczny, że pomimo całej Twojej mocy i chwały, wciąż znajdujesz czas, aby wysłuchać moich modlitw i odpowiedzieć na nie. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za wszystko, co czynisz, za dobroć i miłosierdzie, które okazujesz, za to, że obdarzasz mnie zdrowiem, siłą do pracy i za opiekę nad moją rodziną.
Jesteś takim dobrym i troskliwym Bogiem. Dziękuję Ci, Panie, za to, że tak bardzo mnie kochasz i pragnę trwać i przebywać w Twojej obecności, mieć z Tobą bliską komunię, bo tylko w Tobie moja dusza może być naprawdę odnowione i wzmocnione. Przywołuję Twoje słowo i zapewniam, że dobroć i miłosierdzie z pewnością będą mi towarzyszyć przez wszystkie dni mojego życia. Mam zwycięstwo w imieniu Jezusa nad wszelkim złem, nad każdym Goliatem. Oświadczam, że odniosłem zwycięstwo nad przeszkodami postawionymi przez wroga, dzięki mocy, która jest we krwi baranka, mocy, która pozwala mi codziennie pokonywać, codziennie być błogosławionym, budzić się każdego dnia w Twojej łasce i miłosierdziu. Dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy, Królu Jezu. Amen.